Każdy mateista lubi zarażać swoją pasją do yerby. Ja mam to do siebie, że lubię przekonywać do yerby też tych, którzy akurat nie przepadają za cudownym poziomem wykręcającego twarz smaku, którym się traktuje. Yerba jest zdrowa, stylowa i przepyszna. Jak kogoś poczęstować albo jak dobrze zacząć samemu, żeby od razu nie skończyć? A właśnie tak. Kilka lat temu moja mama, mając moje zdrowie na sercu, chciała mnie poczęstować pyłkiem pszczelim. Ja lubię pszczoły, słyszałem też dobre rzeczy na temat tego pyłku, więc byłem zaintrygowany. Mama nałożyła całą łyżkę tego szaleństwa i hops mi do pyska. Nawet się przygotować nie zdążyłem. A, tu taki atak. I to chyba w ogóle była jakaś taka mieszanka z miodem, bo mnie zupełnie zalepiło i prawie się tam udusiłem. Dla mojej mamy przygoda na pewno była zabawna, ale ja do pyłku pszczelego już nigdy nie wróciłem. A z yerbą jest tak, że sam rytuał podawania naparu zachęca do przeprowadzania takiej terapii szokowej każdemu nowicjuszowi. Nad rytuałem czuwają przecież wtajemniczeni mateiści, którzy to mają kubki smakowe ze stali, sypią dużo suszu, no bo tak lubią, no i tak też jest napisane w internetach. No i teraz albo człowiek to pokocha, albo znienawidzi. A jest przecież lepsza metoda, która jest może mniej zjawiskowa, ale ma większą skuteczność. Trzeba do człowieka podejść delikatnie i z wyczuciem, za pomocą tych trzech prostych kroków. Pierwszy krok to sprzęt do zaparzania. Yerba mate pijemy przy użyciu naczynka, który nazywamy matero, oraz rurki z filtrem, którą nazywamy bombiją. Ale yerbę, która ma mało pyłu, spokojnie można też zaparzyć przy użyciu zwykłego French pressa albo koszyczka do zaparzania herbaty. Na początek więc nie trzeba inwestować w sprzęt, wystarczy to, co się akurat ma w domu. Drugi krok to właśnie dobra yerba. Na początek używamy takiej, która jest delikatna w smaku, ma mało pyłu, najlepiej z jakimś dodatkiem, który pomoże w przekonaniu się do smaku yerby. Tutaj mam yerbkę z dodatkiem chmielu i melisy, mój faworyt. Osobiście polecam też yerbę suszoną powietrzem, bo jest zdrowsza i nie czuć papieroskowych rewelacji w naparze. Jeżeli już masz pod ręką yerbę wyjątkowo pylastą, możesz ją sobie trochę odpylić kilkukrotnie przykładając rękę do wylotu materka i potrząsając. I teraz nie sypiemy 3/4 naczynka, ani nawet 1/3 naczynka, mimo tego, że tak piszą w internetach. Na początek sypiemy 2-3 łyżki stołowe. Trzeba zostawić człowieka z lekkim niedosytem, żeby następnym razem miał ochotę sobie sypnąć nieco więcej. I potem znowu i znowu, aż w swoim własnym tempie dojdzie do odpowiedniej ilości, droga mamo. Trzeci krok to odpowiednie zaparzenie. Czy to będzie French press, czy to będzie materko, najważniejsza jest dobra temperatura wody. Yerba nie lubi wrzątku i faktycznie dużo gorzej smakuje, jak się człowiek tutaj zagapi. 70-80 stopni Celsjusza to jest dobry przedział.
Yerbę można zalewać wielokrotnie i tak ją sobie podlewamy i pijemy, i podlewamy i pijemy, aż napar straci swój smak. Można zacząć skromnie, a potem wiadomo, jak już się człowiek przekona, to może sobie sprawić bombillę ze stali chirurgicznej i matero ze świętego drzewa Indian Guarani. Yerba pita z takiego wypasionego sprzętu na pewno dodaje klasy. Nudny meeting w pracy zmienia się w odwieczny rytuał, a nieznajomi zmieniają się w dobrych przyjaciół. Gadanie o yerbie sprawia mi dużą radość. Jeżeli słuchanie tego gadania sprawia przyjemność też Tobie, to komentuj, polub i zasubskrybuj nasz kanał. I pamiętaj o tym, żeby wcisnąć ten dzwoneczek, bo bez tego to się po prostu nie liczy. Zapraszamy w podróż do źródeł smaku.